Ryan Little. <laughs>
Na chwilę obecną wygląda to wszystko tak. Ogólnie miałem go nie pokazywać pod zbiornikiem, jak wygląda ta instalacja, ale trzeba jeszcze tutaj troszkę uporządkować, troszkę ten przełącznik tutaj na bałaganiu, ale za chwilkę tutaj od niego zaczniemy. Przy okazji również, jak widać, jest zrzucony ten wydech wspomniany. Również mamy zrzuconą tutaj lewą pokrywę. To akurat związane jest z tym, że robiliśmy sobie tutaj pomiar. No i w ten sposób mamy chyba już komplet wartości, które będą nam potrzebne do wykonania dyfuzora. Udało się już jakiś tam wstępnie wyliczyć. Będzie można powoli przejść do projektowania i do jakby rozmieszczenia tego wydechu, zobaczyć, jak on tam powinien leżeć tutaj na maszynie, tak żeby nigdzie tam nie kolidował, z niczym nie przeszkadzał. Tymczasem zaczniemy powoli od składania tego wszystkiego, czyli lewa pokrywa, podnóżki kierowcy, no i przyjrzymy się tutaj temu włącznikowi, żeby to sporządkować. No i dobra, przełącznik mamy zmieniony i wygląda na to, że diagnoza była trafna. Dajemy zapłon. Cała reszta jest jeszcze odpięta, mamy tylko jakby obwód tutaj świateł. Zapłon uruchomiony. Uruchamiamy światła. Mamy przód. Mamy oczywiście tył. No i śmiga. Długie, krótkie, wszystko śmiga. Chodzi dużo lżej niż tamten. Też ciekawe, czy to sprężyna jest jakaś inna, czy coś. W każdym razie zostanie mi tylko jeszcze złożyć ten lewy przełącznik, ustawić tam, żeby ta klamka była względem tej prawej też równo. Przytwierdzić te dwa przekaźniki i puszkę, no bo ona tam jeszcze wciąż jest luźna. No i to by było właściwie tyle. A, no i wiadomo, podłączyć tutaj to, nie? I to by było tyle. Dobra, w tej chwili będzie tyle. Widzimy się później przy dalszych pracach. Dobra, mistrzowie, kolejny dzień, kolejne tutaj postępy. Zacznijmy od tego, że hart nabrał trochę kształtu. Poskładana została przednia lampa, na gotowo to jest podokręcana już, ale będziemy i tak wymieniali śrubki boczne napolerowane, bo te są nierdzewne i mają jakieś tutaj oznaczenia, to sobie ogarniemy. W każdym razie temat instalacji jest zakończony definitywnie, nie licząc tylnej końcówki, która jest w tej chwili zdjęta i tylnych kierunkowskazów, no bo nie ma jeszcze bagażnika, ale tutaj wszystko zostało już poskładane, poskręcane, jest gotowe Również oczywiście ten lewy przełącznik. Tutaj wróciła pokrywa dźwignię. Wrócił też ten wydech od NSR. Z tego względu, że po prostu będziemy go chcieli uruchomić, zobaczyć za chwilę ładowanie, czy działa, zobaczyć, czy gaszenie śmiga, czy to wszystko jest w porządku, czy nic się po prostu złego nie dzieje. Temat bagażnika został ruszony. Miałem sobie wymyślić coś tam, co będzie usztywniało tą końcówkę, a nie będzie bagażnikiem, ale uważam, że hard bez bagażnika nie wygląda dobrze. Ale problem z bagażnikami jest taki, że niestety, ale tu widzicie już dorobiony jest adapter, te boczne mocowania kierunkowskazów pękają i na chyba 4 czy 5 bagażników wszystkie mają to albo uszkodzone, albo gdzieś tam kombinowane. Ten okazał się najmniej taki porzeźbiony, musiałem go troszkę podprostować, bo był leciutko zgięty. Musiałem też wymienić jeden tutaj z uchwytów, ten konkretnie został wymieniony. Miałem wymieniać go całego, ale niestety grubość jakby tej blachy, bo to jest 3 mm prawie fabrycznie, a wiadomo, tutaj dorobiony zamiennik ma 3, nie pozwalałby na przyspawanie tego tutaj po ludzku do tej rurki, która jest znowuż cienka jak papier. A nie chciałbym tutaj znowuż później szlifować tego do chromowania, bo to byłaby też katastrofa, dlatego zdecydowałem się po prostu wymienić tylko tutaj te ucho, gdzieś w tym miejscu było zrobione cięcie i spawanie. I ten bagażnik, dzisiaj jest sobota, w poniedziałek leci do chromowania. Ma to trwać około miesiąca i ma wrócić do mnie gotowy, tak więc będzie można tutaj założyć ten bagażnik, końcówkę, tylną lampę, tablicę, no i te kierunkowskazy. I to właściwie jeśli chodzi o takie kwestie tutaj wizualne, byłoby wszystko, nie licząc kloszy, które trzeba wypolerować, no i wydechu. Kolejna rzecz to jest głowica, którą miałem sobie sam przefrezować i przygotować. Zdecydowałem się, że jednak to zlecę, wyślę to do Gary'ego, ma to ogarnąć, wyślę mu tłok, ma to dopasować, zrobić tak, żeby przysłowiowo było dobrze dopasowane wszystko. Jak mam się z tym męczyć, to faktycznie wolę to wysłać i żeby to ogarnąć. Także dorobiłem sobie te adaptery tutaj, mówię, miałem wymieniać, zdecydowałem się na częściowe wymienianie. Przy okazji tych wysyłek będziemy też realizować jeszcze pewne kwestie dotyczące czerwonej motorynki, ale o tym, jak to wszystko <laughs> wróci, będzie chwila czasu na czerwoną. Dobra, w tej chwili wystawiam go, został zatankowany, poskręcane wszystko, co tam było luźne chyba. Spróbujemy uruchomić, zobaczymy, czy jest ładowanie, czy to ładowanie jest w porządku i jak to wszystko się zachowuje podczas pracy. Warun doskonały, mrozik. Uruchomimy, ale nie będziemy jeździć. Przy okazji stwierdzam, że rozwiązanie ze stacyjką tu w boczku jest genialne, bo w sam raz, żeby ten kluczyk butem złamać. Czyli świetnie. No nie wiem, zobaczymy. Dobra, paliwo leci. Sanie. Zobaczymy, co z tego będzie. A, jeszcze miernik. Dobra, miernik przygotowany. Leje się coś? Nie, no na razie się nic złego nie dzieje.
No wygląda, że działa. Uruchomiłem światła. No nie mam jak tego wam pokazać, ale przy dodaniu gazu i napięcie do 14,4 wchodzi na światłach. A w dupie przejadę się tutaj sobie kawałek. Chodzi, ale widać, że te nastawy gaźnika nie działają, będzie trzeba to poprzestawiać wszystko. No ale dobra, czy jakieś wyjściowe coś jest. Nie jest źle. Ładowanie jest, tutaj nic się nie działo. Jedyne co, założyłem z powrotem lewy boczek. Trzeba będzie tutaj lekko podregulować ten zatrzask od zamka, bo trochę ciężko chodzi. Poza tym wszystko dobrze. Nawet ta stacyjka tutaj, ten kluczyk, że tak powiem zamiennik, pasuje całkiem dobrze i właściwie wystaje tyle, co tutaj powinien. Nic tutaj więcej nie trzeba robić, jak najkrócej jak się da. No ale tak jak mówiłem, jest dosyć blisko tutaj startera no i trzeba będzie tak uważać, żeby go po prostu nie urąbać. No i też wiadomo, trzeba nie zrobić jakieś tu etui albo kluczyk od zamka, żeby był osobno, bo wiadomo, będzie obijał oboczek i rysował, czy jakąś tutaj osłonę, naklejkę zrobić, ale to już tam Szczegół. Chodzić chodzi, coś tu pokazywało na liczniku, wszystkie linki, wszystko działa. Chodzić chodzi, próbowałem się też przejechać kawałek, niestety będzie trzeba tutaj to poregulować trochę gdzieś, jak będzie lepsze będą warunki, no bo niestety no po tym oblodzeniu jeździć to tak średnio, żeby to sprawdzać. Nie chce mi się, szkoda poza tym mi to w ogóle brudzić. Kiedyś to możemy się nad tym faktycznie tutaj spuszczał przysłowiowo, teraz wolę poczekać, że będzie cieplej, a nie chce mi się ani marznąć, ani w razie czego uszkodzić czegoś. Jestem zachwycony, bo wszystko działa, ładowanie działa. Zostałaby tylko kwestia tych dwóch rzeczy, no i wydechu. No ale to wiadomo, najważniejszy ten bagażnik, żeby można było tutaj skończyć błotnik, oświetlenie z tyłu, no i to by było właściwie wszystko z takich tematów. No ale dobra, co wisi, to nie utonie. Jeśli chodzi o harta, na tę chwilę będzie wszystko. Za chwilę jeszcze poruszymy jeden temat. No i tak, to jest ta sprawa zwłoki niecierpiąca. Taki zestaw, widzicie, serwisowy przysłał mi Jacek. Ja to chętnie oczywiście komuś oddam. Jakby kto nie wiedział, to szybko streszczamy. Bluza JACKMOTORS, granatowa, na długi rękaw, fajna, w sam raz do garażu, gdzieś tam na zimowe grzebanie. Do tego oczywiście trzy zestawy wlepek, dwie dla Was, trzeci dla kobiety, w razie żeby się nie denerwowała, że grzebiecie. Macie też dwie smyczki, niebieska dla Ciebie, różowa dla kobiety, żeby też się gdzieś nie denerwowała. Do Waszego ogarka oczywiście również ramka tablicy, rozmiar motorowerowy. Jaki ten sezon zimowy jest, oczywiście każdy wie, więc dlatego macie bluzę. Macie też szampon z woskiem, żeby sobie umyć maszynę jak trzeba. Macie też tutaj oczywiście odrdzewiacz z Manola, żeby gdzieś tam jak kolektor wydechowy się w ogarku nie będzie chciał odkręcić, albo turbina, żeby sobie tam śruby ładnie polać. Czyścik do gaźnika, też oczywiście z Manola, żeby gdzieś tam wtrysk turbinę przeczyścić ładnie wszystko. Jak wiadomo, kto nie smaruje, ten nie jedzie, więc smar do łańcucha na koniec. Pasta do rąk, żeby ładnie umyć rączki, żeby kobieta się nie denerwowała. W razie czego oczywiście również jest tester kompresji, gdyby tam jakieś masło pod korkiem, coś takiego Wam się robiło w ogarku, to żebyście mogli sobie ładnie wszystko sprawdzić, czy macie sprężanie jak trzeba, żeby generalnie szukać mocy. W razie gdyby było sprężanie słabe, macie też tutaj oczywiście silikon, możecie pod głowicę podsmarować i wtedy na pewno Wam nie będzie już w olej ani w wodę szła, że tak powiem, szły spaliny. Na pocieszenie oczywiście jeszcze od nas Las Vegas, żeby każdy mógł sobie przykleić na szafkę, zobaczyć, o co biega. No i jeszcze dwie wlepki nasze tutaj logowane, oczywiście holograficzne, na otarcie łez. Tak, dokładnie. To, co tu widzicie na blacie, blat nie wchodzi tutaj, że tak powiem, w skład zestawu, ale to wszystko, co tu leży na blacie, wyślę chętnie jednej osobie. No i teraz najtrudniejsze. Chcesz ten zestaw mieć? Co musisz zrobić? Rzucić subskrypcję tu albo tu, bo zawsze źle pokazuję. Rzucić łapkę, najlepiej oczywiście taką, napisać komentarz, co ostatnio kupiliście na jackmotors.pl. Ja sobie później wrzucę tą taką dziwną niebieską stronkę tam i wybiorę sobie jeden komentarz i później zgłosimy się do tego gościa i pakujemy w pakę i wysyłamy to wszystko.
Tyle. Żadna trudność. Fajny zestaw, a ogarek może zacząć działać jak trzeba i nie ładować ciśnienia w układ chłodzenia. Przypominam, jeszcze są aukcje na WOŚP, kiedy Wy to oglądacie, czyli w tej chwili, ja to nagrywam w sobotę, czyli Wy oglądacie to teraz, czyli w niedzielę. To pamiętajcie, że te aukcje się lada chwila kończą, więc link oczywiście w opisie. Zachęcam do udziału oczywiście w tych aukcjach. No i to by było tyle. Dziękuję wszystkim moim patronom za wsparcie, jakie mi okazują. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję wszystkim moim widzom za poświęcony czas, za komentarze, za łapki, za wszystko. Zachęcam wszystkich nowych widzów oczywiście do subskrybowania kanału, do zaglądania na Face'a, na Instagrama i to by było tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć. Pozdro.